Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czy długa modlitwa jest zła? Wręcz przeciwnie. Dobrze jest mieć czas na spokojne i bliskie spotkanie z Panem. Wszak to istota chrześcijańskiego życia. W dzisiejszej Ewangelii nie chodzi przecież o to, że Jezus potępia czas poświęcony na modlitwę, lecz jej powierzchowny i pozorny kształt. Wielomówni poganie w natłoku słów widzieli metodę, by przekonać swoje bóstwa do udzielenia potrzebnych łask. Chrystus uczy nas innej modlitwy, uporządkowanej, ale nade wszystko szczerej. Modlitwa Pańska zawiera to wszystko, co pozwala nam dobrze żyć. Oddanie chwały Bogu, tęsknotę za niebem, prośbę o spokojny byt, przebaczenie, bo jesteśmy grzeszni, i obronę przed złem. Taka modlitwa porządkuje nasz świat i przynosi pokój w sercu.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.